Asterka G T C. A dzisiaj C pięć. Mam kluczyki od tej bryki. Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. No i przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Otwieramy C pięć, wrzucę sobie tutaj swój plecak. Do auta jeden kluczyk z pilotem, no i taki zapasowy. Może od razu rzucimy sobie okiem. Na fotelu pasażera zużycia praktycznie nie widać. Boczek fotela kierowcy troszeczkę podmarszczony, ale zauważyłem to już w kilku C pięć, że tak się dzieje. Szyby z tyłu przyciemnione. Sufit w ładnym stanie, kieszonki, no i podłokietnik. A cup holderki tutaj jakieś są? Czy nie ma? Muszę przełożyć kamerkę. Jest! Dobra, jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie w całości. Bez cięć, bez montażu. To mogę czasami coś dla Was namieszać. <laughs> Powiem Wam, tutaj jest jeszcze dosyć miękko. Wstawka materiałowa. Tutaj głośnik, nie wiem, czy ktoś kopnął, czy coś się stało. Lekkie ślady zużycia. Wszystko bez montażu, bez cięć u mnie na żywca. Wjeżdżam na autohandle bez wazeliny. <laughs> Na brutala. Tutaj też widać takie lekkie ślady na głośniku. Od razu zobaczmy sobie schowek. No i nawet częściowo, zobaczcie, wyścielony. Jestem miło zaskoczony. Bez pneumatyki. Cytrynka. Kolor dobry, niebrudzący. Oponka Dunlop. Bieżnik jeszcze dosyć ładny. Tarcze podkorodowane, ale bez rantów. Tutaj na lusterku taka minimalna obciereczka. Ale wiecie, że ja wam auta tak opisuję, jakbym oglądał je dla siebie. A auto już swoje lata ma. Z tyłu tarcze w porządku, oponka dosyć ładna. Co tutaj mamy?
Nokian. A z przodu Dunlop był. Korozji oczywiście tutaj na cytrynie nigdzie nie widać, ponieważ karoseria jest w ocynku. To na pewno jest plus. Lampy można by sobie delikatnie przepolerować. Widzę, czujniki parkowania są w zderzaku. Tutaj co mamy? Też Dunlop. General, generalnie, bo już mi się jęzor poplątał, karoseria bez obić, większych zadrapań, prezentuje się dosyć, słuchajcie, dobrze. No tutaj jest też miękko. No i tak jak mówiłem, tutaj te boczki często są, nie wiem, one są takie jakby ala kubełkowe i chyba każdy o niego haczy przy wsiadaniu. Co tu mamy na szybie? Czternastka, czyli rocznik czternasty, praktycznie końcówka produkcji. Tutaj są takie lekkie, słuchajcie, zadrapania. Tak jakby, nie wiem, jakiś dzieciak albo ktoś, dziewczynka, nie wiem, może z pierścionkami jakimiś. Nie wygląda generalnie źle. Te Citro. Nie ma tablic, nie wiem, czy on jest do rejestracji, czy już zarejestrowany. Kontakt wam pokażę. Bagażnik dosyć spory, lampki. Tutaj jest w ogóle latarka, słuchajcie, taka wyciągana. dwanaście wolt gniazdo, zapasówka, dieselek, silniczek H D I. Dobra jednostka. Zamykamy ręcznie. Z tyłu parktroniki też widzę są. To co? Może go odpalimy sobie. Zobaczymy, jak klekocze H D I. Fotele w Citroenach są wygodne. Mają też długie siedzisko pod uda. W Hondach niestety tego nie ma. Piszecie Honda wygodna. Miałem Accorda, jak wiecie, kiedyś mieliście go na filmikach. W trasie do Polski tysiąc kilometrów jak jechałem, dosyć mocno mnie zmęczył. Tutaj, nie wiem, ta osłona tego głośnika jest tak lekko pęknięta. Deska się ugina. Tutaj też jeszcze miękko.
Tutaj też miękko. No do połowy miękko, reszta już jest twardy plastik Fantastic. dwanaście volt, czy co to jest? Jakaś zaślepka, taki schowek troszkę jakby wygumowany, malutki, nie wiem po co. Skrzynia manualna szósteczka. Tutaj jest zapalniczka, popielniczka. Skrzynia manual sześć, to fajnie. Czy podłokietnik regulowany? Chyba raczej na stałe. No i co tutaj mamy? Taki jakiś uchwyt w środku. Ale jak z tego korzystać? A co z podłokietnikiem wtedy, jak jest postawiony? Nie wiem. Ręczny standardowy. To co? Palimy go. Aha, tu zobaczymy jeszcze. Podświetlenie jest. Tu są lampeczki. Widoczność do tyłu podobna jak u mnie w Avensisie. Dosyć szerokie te słupki z tyłu, ale jest ok. Muszę wam powiedzieć. Jeszcze stara szkoła. To co? dwieście czterdzieści sześć przejechane. Odpalił bardzo ładnie. Muszę wam powiedzieć. Regulacja kierownicy w sporym zakresie. No i co ciekawe, <laughs> środek nieruchomy, nie? W nowych Citroenach już tego nie ma. Takie dziwne uczucie, nie? Jak się tym skręca, kierownica chodzi, a środek zostaje nieruchomy. Widzę, tempomacik jest, odbieranie połączeń. Trzeba to przyciszyć szybko.
Reklama.
Gdzie to się przycisza teraz? Może tu jest gdzieś przyciszanie, zanim mi zdejmą filmik. No, dobra, udało się. Ale tutaj też musi być gdzieś jakaś, a tu jest przycisk. No tak na szybko czasami to człowiek nie ogarnia. Kontrola trakcji. Parktroniki można wyłączyć. <clears throat> Zmniejszmy na low. Zobaczymy, czy chłodzi klima. Klima jest włączona. No i teraz słuchajcie, czuję, że chłodzi. A to też jest ważne, bo czasami, a do napełnienia, panie, a potem się okazuje, że kompresor klimy walnięty, albo chłodnica klimy walnięta, albo węże do wymiany, albo jedno i drugie i wtedy wchodzicie w spore koszty. Także jest ok.
piętnasta godzina, już mi niewiele czasu zostało. Dwie godzinki jeszcze do nagrywania. Co tu jeszcze? Może sprawdźmy sprzęgiełko, jak działa. Ruszymy tu kawałek. Z tego co widzę, wsteczny działa prawidłowo. Sprzęgiełko. No to co? Czy tu nawigacja jakaś jest, panie? Eee, grzane poślady, czy tu są? Nie widzę takiej funkcji. Zobaczmy szybki, bo może kogoś Citro zainteresuje. Narzekacie, że tylko drogie samochody, Nygus, pokazujesz. Lusterko działa. A od strony pasażera też. Czyli nie jest tak źle, słuchajcie, z tymi Francuzami, bo Francuzy, elektronika siada, a to, a tamto. Z tego co widzę tutaj wszystko działa prawidłowo. No, to co? Pokażę Wam opis. No ta osłona głośnika pęknięta. A tak to słuchajcie, no jakichś takich większych mankamentów tutaj w tym aucie nie zauważyłem. Gdzie tu jest ta nawigacja? O ile jest. Phone Navi. Jest Navi. Wpisz cel. Dobra, nie będziemy kombinować. Karteczka, opis i lusterko chyba fotochromatyczne. dwadzieścia osiem dziewięćset, rok czternasty, dwieście czterdzieści przejechane, dwieście czterdzieści sześć, dwa zero H D I, sto czterdzieści koni. No i tutaj macie kontakt do właściciela. Przednia szyba bez odprysków. Wyszło jak wyszło, jak zwykle u mnie, jak wiecie, wszystko w całości, bez cięć, bez montażu. A jeszcze pod maseczkę nie zajrzeliśmy, co oni tutaj wykombinowali. Póki silnik odpalony, ręczny sobie zaciągnę, żeby mi tu gdzieś nie zjechał.
Maska bez amorka, ale leciutka. Tutaj dojście do żarówek petarda. Tutaj nie jest najgorzej, gdyby nie ta skrzynka od akumulatora. Silniczek widać myty, ale pracuje równo bardzo ładnie. W ogóle francuskie H D I, słuchajcie, to fajne silniki są. Nie wiem, wiatr jest, nawet jak dam mu w rurę, to nie wiem, czy coś zobaczycie, pewnie wiatr wszystko rozwieje. Zobaczcie, jak się trawy ruszają. Dobra, to by było tyle. Nawet ledy są w lampie. Końcówka produkcji Citro. Do następnego. Pozdro. Nie wygląda źle.